Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Przypominam, że jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem takich marek jak Sennheiser i Neumann, które są znane z produkcji najwyższej jakości mikrofonów studyjnych i scenicznych. Dziś porozmawiamy o kilku podstawowych zasadach, które pomogą Wam wykorzystać pełen potencjał Waszych mikrofonów studyjnych. Zapraszam. Przede wszystkim pamiętajcie o jednej najważniejszej zasadzie. Nie ma znaczenia, jak dobre są Wasze mikrofony. Jeśli nie używacie ich prawidłowo, rezultaty niekoniecznie spełnią Wasze oczekiwania. A oto kilka wskazówek, które pomogą Wam wycisnąć maksimum możliwości z Waszych mikrofonów. Po pierwsze, używajcie odpowiedniego mikrofonu do danego źródła i zastosowania. Już nieraz powtarzaliśmy na tym kanale, że nie ma czegoś takiego jak najlepszy mikrofon. A więc zamiast stawiać pytanie, jaki mikrofon jest najlepszy, powinniście pytać, jaki mikrofon jest najlepszy do tego konkretnego zastosowania. Każde źródło jest inne, a szczególnie to widać i słychać w przypadku nagrywania wokali. W świecie mikrofonów przeciwieństwa dobrze się łączą. Wokalista o ciemnym głosie często dobrze współpracuje z jaśniejszym mikrofonem, zazwyczaj pojemnościowym o dużej membranie, takim jak na przykład Neumann TLM 103. Wokalista o jaskrawym głosie może jednak lepiej sprawdzić się z ciemniejszym mikrofonem, takim jak U47. Jeśli macie cichego wokalistę, wielkomembranowy lampowy mikrofon pojemnościowy, na przykład Neumann M149, wydobędzie jeszcze więcej aksamitu z jego głosu. Z drugiej strony krzyczący, hardkorowy wokalista potrzebuje mikrofonu, który poradzi sobie z dużymi poziomami głośności i będzie bardziej wytrzymały. I w takim przypadku dobrze wypadnie mikrofon dynamiczny, tak jak kardioidalny Sennheiser MD435 lub superkardioidalny MD445. Oczywiście, jeśli nie nagrywacie wyłącznie wokali, to zasady pozostają te same. Jaśniejsze źródła łączcie z ciemniejszymi mikrofonami, a ciemniejsze źródła z jaśniejszymi mikrofonami. Ciche źródła, takie jak delikatne instrumenty akustyczne, wymagają czułych mikrofonów. Natomiast głośniejsze źródła, takie jak rozkręcone piece gitarowe, wymagają mikrofonu o odpowiednim zakresie obsługiwanego SPL. Wtedy mogą sobie poradzić z dużą głośnością. W przypadku wokali popowych niemal uniwersalnym wyborem może być pojemnościowy Neumann TLM 107, który wyróżnia się przejrzystością i naturalnością brzmienia wokali. Jeśli chodzi o rock, świetnym wyborem będzie pojemnościowy mikrofon o dużej membranie i oldschoolowym brzmieniu, na przykład Neumann U87. Jeśli jednak chcecie uzyskać klasyczny rockowy klimat, jednym z najlepszych wyborów może być dynamiczny Sennheiser MD441U. Kolejna zasada: ustawcie mikrofon prawidłowo. Prawidłowe ustawienie mikrofonu jest kluczowe dla profesjonalnie brzmiącego nagrania. Zadaniem inżyniera dźwięku jest umieszczenie wykonawcy w optymalnym miejscu. Zadaniem wykonawcy jest pozostanie w tym optymalnym miejscu. Ale niestety nie zawsze współpraca w tym zakresie jest wzorowa. Pamiętajcie, że różne charakterystyki kierunkowe mikrofonów mają różne sweet spoty, Nawet w przypadku tego samego mikrofonu, jeśli ma przełączalne kierunkowości. Możemy jednak przyjąć taką złotą zasadę, że niezależnie od tego, jak ustawicie mikrofon, wykonawca musi czuć się komfortowo. Jeśli nie czuje się komfortowo, na pewno nie będzie to jego występ życia. A co Wam po świetnie technicznie zrealizowanym nagraniu złego występu? Sekretem prawidłowego ustawienia mikrofonu jest znalezienie idealnej równowagi między masywnością brzmienia wywołaną efektem zbliżeniowym, a klarownością głosu. Musicie znaleźć taką równowagę, aby wokalista był jak najbliżej mikrofonu, żeby osiągnąć klarowność, ale nie za blisko, aby nie brzmiał mułowato. Poproście wokalistę, aby pozmieniał swoje pozycje względem mikrofonu, aż uzyskacie pożądany dźwięk, a następnie zaznaczcie jego idealną pozycję na podłodze. Na koniec dostosujcie oś mikrofonu, aby zadbać o czyste wysokie tony i zminimalizować spółgłoski wybuchowe. Następna zasada: używajcie właściwego wzmocnienia. Cała gimnastyka z ustawieniem mikrofonu nie będzie miała żadnego znaczenia, jeśli dźwięk będzie zaszumiony lub zniekształcony, a możemy to kontrolować poprzez właściwy gain. Jeśli ustawicie gain przedwzmacniacza zbyt nisko, otrzymacie szum. Jeśli ustawicie go zbyt wysoko, otrzymacie zniekształcenia. Aby uzyskać optymalny dźwięk, musicie dostosować się do najgłośniejszych szczytów źródła, ale zostawcie wystarczająco dużo headroomu, aby uniknąć przesterowania. W ten sposób uzyskacie najlepszy stosunek sygnału do szumu. Oczywiście czasami możecie specjalnie przesterować dźwięk. Wtedy możecie uzyskać coś w stylu analogowego nasycenia nagrań. Kolejna zasada: używajcie wysokiej jakości statywów mikrofonowych i uchwytów. Używanie najtańszych statywów może ostatecznie okazać się bardzo kosztowną decyzją. Tanie statywy lubią się przewracać i zazwyczaj nie utrzymują swoich ustawień zbyt długo. Naszym zdaniem lepsze statywy to niedoceniany element wyposażenia, w który warto zainwestować. To samo tyczy się uchwytów mikrofonowych, które odseparowują kapsułę od drgań przenoszonych z podłogi i statywu. Każdy krok lub uderzenie stopą w pobliżu statywu spowoduje niepożądany szum o niskiej częstotliwości. Uchwyt antywstrząsowy zawiesza mikrofon i zatrzymuje drgania, zanim dotrą do kapsuły. Oprócz użycia uchwytu antywstrząsowego można również pomyśleć o podłożeniu miękkiej maty pod statywem mikrofonowym, co jeszcze bardziej odseparuje go od podłogi. Następna zasada: poprawcie akustykę pomieszczenia. Praca w nieoczyszczonym środowisku pogarsza jakość nagrania. Oczywiście pełna adaptacja akustyczna pomieszczenia jest idealnym rozwiązaniem, do którego powinniście dążyć. Ale na początek można to zrobić nieco prościej i taniej. Zacznijcie od umieszczenia paneli akustycznych na ścianie za wokalistą. Znacznie zmniejszy to liczbę odbić docierających do przodu mikrofonu, o ile jest to mikrofon kardioidalny. Innym narzędziem, które jeszcze bardziej wyczyści dźwięk, jest mała kabina wokalowa, którą montuje się na statywie mikrofonowym. To przenośne urządzenie pochłania i rozprasza odbity dźwięk w pomieszczeniu. Warto połączyć te dwie metody. Kolejna zasada: podczas nagrań używajcie słuchawek zamkniętych. Jeśli wokalista podczas nagrania do odsłuchu używa słuchawek otwartych, to może to spowodować, że wydobywający się z nich dźwięk będzie przedostawał się do mikrofonu. Na początku może to wydawać się nieistotne, ale podczas obróbki usłyszycie miks monitorowy wokalisty w ścieżce wokalnej. Podobny efekt otrzymacie, jeśli wokalista zdejmie jedną stronę słuchawek, aby móc siebie słyszeć. Rozwiązaniem jest zapewnienie wokaliście wysokiej jakości miksu monitorowego przez słuchawki zamknięte, takie jak na przykład Neumanny NDH20 lub Sennheisery IE100 Pro. A jeśli wokalista nadal upiera się przy zdejmowaniu jednej strony słuchawek, możecie przesunąć cały miks na kanał, którego słucha. Podsumowując, świetny wokalista śpiewający do dobrego mikrofonu nie uratuje nagrania, jeśli jest to niewłaściwy mikrofon lub jeśli używacie go nieprawidłowo. Pamiętajcie o kilku prostych zasadach, które dziś omówiliśmy, a jakość Waszych nagrań powinna się polepszyć. A jeśli będziecie mieć jakieś pytania odnośnie doboru mikrofonów Neumanna lub Sennheisera do Waszych zastosowań, to w opisie tego materiału znajdziecie namiary na naszych ekspertów od majków. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!